No i cóż, pierwszy dzwonek za nami. Po kilkumiesięcznej przerwie wracacie do szkół. Ja Wam życzę, żeby ten powrót był nie tylko bezpieczny, żebyście byli zdrowi i pomimo przestrzegania wszystkich niezbędnych reżimów sanitarnych, żeby to był czas ogromnej radości dla Was. Żeby ten czas w szkole był jak zwykle czasem rozwijania Waszych pasji i zainteresowań, czasem budowania najlepszych, dobrych relacji rówieśniczych, czasem po prostu Waszego radosnego rozwoju, niezależnie od okresu epidemii. Rodzicom chcę powiedzieć, że jesteście, oddajecie dzieci w bardzo dobre ręce. Kadra w Stargardzie starała się jak najlepiej przygotować do tego czasu. Mam na myśli tu przede wszystkim kadrę zarządzającą naszymi placówkami oświatowymi. Mnóstwo wysiłku i pracy dyrektorzy i cała kadra obsługi, kadra administracyjna poświęciła na to, żebyście mogli czuć się bezpiecznie, oddając dzieci do szkół. Szkoły są świetnie wyposażone, jeśli chodzi o wszystkie te niezbędne środki i narzędzia. Staraliśmy się również przy pomocy środków zewnętrznych jak najlepiej do tego czasu przygotować. Wreszcie nauczycielom chcę powiedzieć, że no, musimy żyć z epidemią. To, to wszyscy zaczynają mówić, że ona nie minie za chwilę. Więc w tym poczuciu misji, którą przecież ten zawód się kieruje, podejdźmy do, do naszej pracy. Wam życzę ogromnej satysfakcji, którą zawsze czerpiecie z pracy nauczyciela. Życzę Wam tego, żebyście mieli to poczucie, że stworzyliście Waszym dzieciakom, Waszej młodzieży świetne perspektywy do rozwoju. No i oczywiście zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.